Niestety, no nie mogę sobie odpuścić, żeby tego nie powiedzieć. No. Normalnie padam, nie wiem czego, z zachwytu, ze zmartwienia, czy czegokolwiek, nie? Robię teraz akurat filmik drugim telefonem, więc kolor nie wiadomo, no. Normalnie <laughs> wczoraj wieczorem jak malowałem, to kończyłem, zacząłem jak była szarówka, a skończyłem przy dużej przenośce elektrycznej, więc nawet nie wiedziałem, jaki to jest kolor. Ale brąz z białym to powinien być beż przecież, nieprawdaż? Powinien być beżowy. A to wyszło na żywca normalnie różowe. Normalnie różowe. Taki leciutki, leciutki, fajny róż. Także ja tak się zastanawiam, czy w ogóle zmienić ten kolor. Bo ten kolor jest powalający. Wszystkie domki na działkach są brązowe, takie jakieś takie ciemne, ponure. A u mnie jest różowy. <laughs> Ale fajny kolor, mówię wam. Choroba jasna. Przecież brąz z białym to powinien być beż. A zaaplikowałem na 10 litrów dwa pudełka brązowego pigmentu. <laughs> I wyszło normalnie mi na różowo. <laughs> Ale to jest ciekawy kolor. Naprawdę ciekawy kolor. Nie wiem, czy to tak dokładnie to widać, ale naprawdę, wprawdzie to jest niedokończone, ale to ostatni gwizdek na malowanie, bo jak zaczną się mrozy, to emulsja się nie pomaluje, więc tamta reszta może być nie pomalowana, pomaluje się później. <laughs> Ale numer. Normalnie powalający kolor. Normalnie różowo. Czy ja sobie różowe życie niechcący wylosowałem przez przypadek? Muszę pojechać do sklepu zapytać, dlaczego tak się stało, że brąz z białym to jest róż. Ciekawe, jak to możliwe? Czyżby w reakcję z emulsją wszedł ten pigment i stało się to zamiast beżu różowe? Przecież ja kupiłem pigment brązowy. <laughs> Ale to nic. Może być różowy domek. Może wylosowałem sobie różowe życie. Niechcący. <laughs> Czemu nie?